Dzisiaj kolega y, cztery razy double skok na tym Dynamike'u, więc no, tutaj robisz. No i widzicie, pięć, pięć zrobił. Haha, brawo. Dobra, tutaj dwa. Aj. Dobra, dawaj. Cztery, dobra. Brawo. Jeżeli to widzisz, to naprawdę szacun. Za to, że umiesz, no taką robo robotę robisz. PogChamp. Nice. Dobra. Ten film nie jest zbyt długi, ale... A, y, ocencie moje highlights, bo zrobiłem highlights, więc w opisie może wam dam linka, albo w przypiętym komentarzu. Więc dobra. Chyba tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, no to pa pa.